Witam na moim kanale Najlepsze ciasta u Heleny. Przepis i składniki na końcu filmu. Łącki przekładaniec. Tradycyjne, domowe ciasto warstwowe, kruche blaty, jabłka z cynamonem i delikatny krem. Składniki. Kruche blaty dwa jasne i jeden kakaowy. sześćset gramów mąki pszennej. dwieście pięćdziesiąt gramów masła lub margaryny. dwieście gramów cukru pudru. trzy żółtka. dwa całe jajka. dwie łyżeczki proszku do pieczenia. dwie łyżki kakao do jednego blatu. Masa jabłkowa. półtora kilograma jabłek, najlepiej szara reneta. dwie trzy łyżki cukru. Jedna łyżeczka cynamonu. Jedno opakowanie budyniu waniliowego, bez cukru. Krem budyniowo-maślany. Dwa budynie waniliowe, bez cukru. siedemset mililitrów mleka. dwieście gramów masła miękkiego. trzy cztery łyżki cukru. Dodatkowo cukier puder do posypania. Przygotowanie. Ciasto kruche. Zagnieć wszystkie składniki, bez kakao. Podziel na trzy części, do jednej dodaj kakao. Wstaw do lodówki na pół godziny. Każdą część rozwałkuj i piecz osobno, sto osiemdziesiąt stopni Celsjusza, około piętnaście osiemnaście minut. Wystudź. Masa jabłkowa. Jabłka zetrzyj na tarce, podsmaż z cukrem i cynamonem. Gdy puszczą sok, wsyp proszek budyniowy, wymieszaj. Gotuj do zgęstnienia i wystudź. Krem. Ugotuj budynię w mleku z cukrem, ostudź. Masło utrzyj na puszysto. Dodawaj stopniowo budyń, miksując na gładki krem. Składanie. Układaj warstwami, jasny blat. Masa jabłkowa. Kakaowy blat. Krem budyniowy. Jasny blat. Wykończenie. Posyp cukrem pudrem. Odstaw na sześć osiem godzin, najlepiej na noc. Ciasto najlepiej smakuje następnego dnia. Jabłka możesz wymieszać z odrobiną galaretki jabłkowej dla stabilności. Blaty można delikatnie skropić herbatą lub sokiem jabłkowym. Życzę smacznego, subskrybuj mój kanał i postaw łapkę w górę.
Gwiazdy gasną, lecz my wciąż gramy w ramionach nocy jak zapomniani. Czas nie istnieje, zegar milczy, sekret w tańcu, w tej chwili skryty.